Panowie są tatusiowie, dwie, dwie panie to są mamusie w tej zabawie. Można się rączkami klepnąć, tak. Dwie ciotki, dwie ciotki. Dwie siostry. Pani będą pieskami. Proszę się klepnąć. A teraz zobaczymy proszę państwa jakie to są pieski, tak. Każda z pań zaszczeka. Zobaczymy, czy to jest latranek, czy może bulgoczek. Raczej Jork. Ale pijnie. Nie lepiej nie. A ja zaszczekam. How, hoł. Pani jak może? How, to, how. To nie był Jork. Raczej, co to mówisz, za piesek? York nie wiem. Jork nie wiem, to taki za grubym włosem. Jeszcze raz? Pani, pani. jaki? Pani zaszczeka? To będzie wiadomo, że Jork czatak. No śmiało, tamta pani... To jakiś taki plan, plansujący piesek, ja nie wiem, to jak to nazwać. No tak... Nie wiadomo, o co mu chodzi. Tak było... Co to za pies? Shih Tzu! I to jest zabawa w cyrku, panowie w tej zabawie będziecie słoniami! Panowie dotykają się trąbami! Trąbami panowie, a trąby to są nosy. Nosami trzeba się dotknąć, panowie, a ja zrobię zdjęcie, dotykacie się nosami, uwaga. Ale daj, no dajcie zdjęcie zrobić, jeszcze raz, no, no, chcę zdjęcie zrobić. Karguł ale no nie, no, no, poczekajcie chwilę, no, no, ja muszę, zdjęcie musi wyjść, no. O, jeszcze, o, teraz tak. Uwaga, uwaga, patrzymy się wszyscy tutaj. Pani z tym chłopakiem będzie miała problemy, ale dobra. Uwaga, tutaj patrzycie na mnie. Patrzycie się na mnie, państwo. Pani będzie liczyła punkty? Do, do, do dziesięciu nie umie liczyć? Umie. Pana zapraszam też tutaj, będzie liczyć punkty. Liczyć punkty tylko pana, no tak, śmiało. Słuchajcie, nie, nie, bez krzesła. Bez krzesła. Wy będziecie sędziami, państwo, tak? Zabawa polega na tym, że ja będę mówił jakieś opowiadanie. Jak w tym opowiadaniu powiem tatusiowie, to panowie wstajecie. Wstać, proszę. Próba jest. Idziecie w moją stronę. Zaraz, idziecie w moją stronę. Pan też w moją stronę idzie. Za swoim rzędem. Za swoim rzędem. I który pierwszy pan na krzesło siądzie, ta drużyna zdobywa punkt. I pan liczy, ile razy... Kto pierwszy siądzie. Jak, jak z tej strony pierwszy, to pan liczy jeden punkt. Dla, dla tej drużyny. Jak tu pierwsza, pani liczy ten punkt. Jak powiem piesek, to wiadomo, że panie dwie do przodu i za swoim rzędem, która z pani szybsza, ta drużyna ma punkt. Uwaga, jeszcze sędziom muszę zrobić zdjęcie no bo co? Wszyscy mają, a sędziowie nie mają. Damy radę, damy radę! Jeszcze tak. To byś nie zrobił! <śmiech> <śmiech> Omega, dwie drużyny doradzą, jeszcze zdjęcie zrobimy? Dobra, mówię opowiadanie i słuchamy uważnie. Pewnego razu do Longa przyjechał cyrk, może wybierzemy się na przedstawienie, zaproponował... Słoń! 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 Uwaga, ostrożnie, bo jest ślisko, tak? Oczywiście, powiedział piesek, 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 piesek. Czy możemy wziąć ze sobą siostrę na to przedstawienie? Liczymy punkty. Oj! Uwaga, liczymy punkty. Ostrożnie, państwo. Oczywiście, powiedziała Mamusia. Mamusia. Mamusia, ostrożnie. A w tym czasie, cioteczka. Ciotka, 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 dawaj, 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 dawaj. Razem z tatusiem. Ta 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 Szybcie, to, ta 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 i tak wszyscy w komplecie udali się do, do cyrku na przedstawienie. Gdy zaczęło się przedstawienie, to razem tatuś z mamusią, mamusię pod rękę jedziemy, ale nie oszukujemy proszę pana, bo będzie podwójna oglądka. <laughs> <laughs> Usiedli na wrzędzie swoim, żeby oglądać przedstawienie. Na samym początku przedstawienia siostra, no oczywiście siostra razem z ciotką, z ciotką, z ciotką udali się do bufetu, żeby kupić coś. Smacznego, a w tym czasie słoń wyskoczył na scenę. Oj, ostrożnie panowie. Ale pojechał. Super, super. Gdy zaistniała przerwa, to w tym czasie Tatusz razem ze słoniem. Słoń, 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 słoń. Oglądali te przedstawienie. Gdy przedstawienie się skończyło, to siostra razem z pieskiem. Szybciej piesek, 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 piesek. udali się do domu, żeby zrobić kolację dla czoteczki. I tatusia. Tatuś, ale ten tatuś nie... O, w końcu! Honor rodziny ratuje. Była godzina 20, więc oczywiście piesek razem, razem z mamusią. Zaczęli oglądać telewizję. Gdy telewizja się skończyła, to w tym czasie słoń. Oczywiście słoń razem z tatusiem. Oglądali mecz bokserski, a w tym czasie ciotka i pies, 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 pies! Pies jest jeden przygotowany na bosaczka biegnie. Rozcielili, rozcielili łzeczko, by mamusia! Mamusia z ciotką, z ciotką, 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 ciotką ciotka, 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 ciotka. Szybciej, szybciej, szybciej! Jedna i druga. Także na tym spotkaniu piesek i słoń cudownie się bawili, a siostra z tatusiem i z mamusią. I z ciotką. I z ciotką oczywiście, ciotka. Bez ciotki się wspólnie zabawili. Proszę Państwa, liczymy punkty. Ile było? Powiem tak. Wygrali wszyscy. Mają wskazanie może lewa strona. Ale tak. A jakie Pani wskazanie? Zdecydowanie prawa strona. 23 punkty. 23 punkty. Proszę Państwa, remis ma być? Remis. Słuchajcie, każdy przynosi swój kieliszeczek i razem zdrowie sobie wypijemy brudzia, tak? Zawodnicy ze sobą wypiją brudzia. Zapraszamy tutaj na środek. Uwaga, uwaga, zdjęcie. Dziękuję. Uwaga, uwaga. Wszystkich zapraszam tutaj na swoje miejsca, ponieważ i każdy staje, stanie ze swoim zawodnikiem. Pod rękę, tak mówiąc, jak to się mówi. Pod rękę ze swoim zawodnikiem. I, I tak wypijecie brudzia, jak to się mówi. Bez całowania oczywiście. Pod rękę, panowie, tak złapać się. Ale nie tak, tak jak kieliszek jest. O! O! I, i piję. Stop, stop! Muszę zdjęcie zrobić. Uwaga, stop. Ja muszę każdemu zdjęcie zrobić to. Dobra, dziękuję. Panie dwie. Uwaga, ja muszę zdjęcie zrobić, poczekajcie. I pijemy. Zdrowie. Brawo, waga, następne panie. Pijemy. Zdrowko. Następne dwie ciocie. Waga, waga, zdjęcie. Następne dwie mamy. Waga, uwaga. uwaga, uwaga, Ale pani jeszcze raz, pani przeszkodziła. Jeszcze raz. Dobra, panowie. Uwaga, uwaga. Pijemy. Dziękujemy Super I zapraszam wszystkich do dalszej zabawy Czesełka już odkładamy I bawimy się dalej Słucham? Nie słyszę A sędziowie jeszcze nie wypili a Zapomnieliśmy najważniejszych Sędziowie, proszę kieliszki.